Oh, what a beautiful morning.
Jaki piękny to ranek, jaki cudny dziś dzionek.
Oh, what a beautiful day.
I've got a beautiful feeling.
I coś mi się zdaje, że wszystko będzie przewspaniale.
Everything's going my way. Morning, Martin.
Morning, Georgie.
Witaj, Martin. Witaj, Georgie.
How was your weekend?
Jak weekend?
Oh, it was lovely.
Bardzo miło.
Uh, Michaela had her school play.
Byliśmy na przedstawieniu szkolnym u Mikaeli.
How did she do?
Jak jej poszło?
'Cause I was worried about her, what with her being remedial and borderline dyslexic.
Trzymałam za nią kciuki. Przecież jest opóźnioną, znerwicowaną dyslektyczką.
She, she was great, and she looked so cute in a little fairy costume.
Była świetna, a w kostiumie wróżki wyglądała prześlicznie.
I couldn't be happier for you.
Strasznie się cieszę.
Can I borrow your nice red biro?
Pożycz czerwony długopis.
Yeah, sure.
Bierz.
I'll tell you what it is.
A teraz posłuchaj.
Me and some of the other girls down at the Union of Catholic Mothers are doing a little fundraiser.
Wraz z dziewczynami ze Stowarzyszenia Matek Katoliczek robimy zbiórkę.
Oh, uh, another one.
Znowu?
I'm doing a fun run dressed as a bottle of Cinzano
W zbożnym celu przebieram się za butelkę Cinzano i biegnę w imieniu wszystkich maltretowanych mężczyzn Gateshead.
for all the little battered husbands of Gateshead.
Battered husbands.
Mamy takich w Gateshead?
Is that a serious problem in Gateshead?
Did you know that every thirty-eight minutes, some poor little fella who, when his wife calls his name, cowers in a corner and shits his pants?
Czy wiesz, że co trzydzieści osiem minut jakiś biedaczyna kuli się w kącie i robi w gacie, gdy tylko usłyszy głos żony?
Wow, uh, I didn't know that.
Nie wiedziałem.
If you don't believe me, log on to the website w w w dot chinned by the missus dot co dot
Sprawdź sobie na stronie w w w kropka grzmoceni przez buresuki kropka p l.
No, I, I, I do believe you.
Nie wierzę.
Uh, how far are you running?
Jaki dystans biegniesz?
forty-two miles.
sześćdziesiąt pięć kilometrów.
forty-two miles.
Aż tyle?
It's not far, pet.
To betka.
Not when you think of all those poor little chaps whose only thanks for clearing away the breakfast dishes is a bottle in the face.
Pomyśl o nieborakach, którzy za zmycie statków po śniadaniu dostają butelką w łeb.
How much shall I put you down for?
Ile mi zapłacisz od kiloska?
Oh, oh God, yeah.
Powiedzmy
Um, well, uh, put me down for ten p a mile.
dziesięć pensów?
Ten p a mile.
Dziesięć, powiadasz.
Four pound twenty.
Co daje sześć i pół funta.
To lug an eight-foot fiberglass bottle of Cinzano.
Przypominam, będę taszczyć na sobie dwuipółmetrową flaszkę z włókna szklanego przez sześćdziesiąt pięć kilometrów.
forty-two miles. For all those poor wee lads who can't stand up to their missus 'cause they know in their heart they're as soft as shite.
A robię to dla tych gamoni, którzy nie potrafią się przeciwstawić, bo są miękcy jak balasy.
Right, yeah, uh, <laughs> I see what you mean.
Niech będzie dwadzieścia pensów za kilometr.
Um, uh, well, twenty pence then.
Eight pound forty.
Czyli trzynaście funtów.
It, it's just that, um,
Ale nie chcę wyjść inaczej, słonko.
No, eight pound forty it is, pet.
it's all I can afford.
Let's say no more about it, 'cause I wouldn't want it to come between us.
Na więcej mnie nie stać. Temat zamknięty, nie chcę się kłócić.
Now you know what it feels like.
Teraz wiesz, jakie to uczucie.